Widzowie, Paweł jest nienormalny. Wczoraj jak wróciliśmy do hotelu po wczorajszym vlogu, w sensie tym, którym widzieliście ostatnio, Paweł stwierdził, że chce kupić sobie coś w Stanach i zaczęliśmy to wszystko planować i lecimy do Stanów dzisiaj.
U S A! Uuu.
Na początku się zaczęło od tego, że to tak w żartach sobie...
In New York!
Na początku zaczęliśmy to w żartach sobie planować, a potem zaczęliśmy kupować bilety i nagle się okazało, że lecimy tam. Mamy lot o dwunastej, więc o dziesiątej musimy być na lotnisku. Idziemy się ogarnąć, bo wczoraj w ogóle po całym tym planowaniu padliśmy spać. Ja jestem w ogóle jeszcze w ciuchach z wczoraj, mam makijaż i tak dalej jeszcze na sobie, bo padłam po prostu. Więc idziemy się ogarnąć, idziemy na śniadanko i jedziemy na lotnisko. Życie z tobą jest zwariowane, Paweł.
Hmm. In New York.
Concrete jungle where dreams are made of.
In New York. Ale lipa, chciałem się ostatni raz piętrowym przejechać, a tu przyjechał taki polski autobus.
Jedziemy teraz na stację i będziemy jechać pociągiem na lotnisko. Widzowie, wsiedliśmy do pociągu i nie wiem, wsiąść do pociągu byle jakiego.
Jest taka piosenka. Wsiąść do pociągu byle jakiego.
Na tablicy pokazywało nam, że z peronu siedemnaście mamy jechać. Pani nam powiedziała, jak kupowaliśmy bilety, że mamy iść na trzynastkę, a pan, który sprawdzał nam bilety, powiedział, że mamy iść na szesnastkę.
A my wsiedliśmy na tej siedemnastce, bo zaufaliśmy Google Mapsowi. I póki co patrzymy, jedziemy według linii, nie?
Jakby w dobrym kierunku jedziemy, ale nie wiemy, czy dojedziemy na lotnisko. Najwyżej wysiądziemy gdzieś, jak pojedzie w złą stronę i zamówimy Ubera po prostu, no bo musimy zdążyć na ten lot.
Zamówimy Ubera. Póki co, no, jedzie w tym kierunku, także jest okej.
Udało się dolecieć, idziemy teraz szukać bramek, robić check-in i po kontroli sobie pogadamy. Przeszliśmy już wszystkie kontrole i teraz wam możemy opowiedzieć o tym, czym lecimy, jak lecimy i jak zostaliśmy oskamowani przez stronę.
Jest taka linia lotnicza, norweska, Norse Atlantic Airways się nazywa.
O, właśnie tak.
I ta linia lotnicza oferuje gigatanie loty między innymi do Stanów.
Jak szukaliśmy biletu właśnie do Nowego Jorku, to wyskoczyła nam ta linia jako pierwsza za tysiąc złotych od osoby. To jest mega tanio jak na Stany. Więc zajaraliśmy się, klikamy od razu, mówimy bierzemy, lecimy.
Znaczy zaczęło się od tego, że kupiliśmy inne rzeczy i ten bilet gdzieś tam leżał w tle.
Zarobiście.
Bo ten bilet był takim zapalnikiem w ogóle, żebyśmy polecieli do tych Stanów.
Tak, no.
Spojrzeliśmy, dobra, tysiak za osobę, jest okej w miarę, lecimy.
Tak, i sprawdzaliśmy go kilka razy w ciągu dnia, czy się nie zmienia cena. I leżał sobie tak ten bilet odpalony, żeby wpisać dane. No i jak już zaczęłam wpisywać te dane, To nagle pokazało mi się, że sesja wygasła i że cena biletu się zmieniła.
Ale dosłownie przy płatności, czajcie, wpisaliśmy dane karty
Tak, przy, już wpisaliśmy dane karty i kliknęłam płać i nagle było error i, i że cena się zmieniła.
i cena za ekonomiczną klasę skoczyła do czterech i pół tysiąca bodajże za dwie osoby.
A ten samolot oferuje ekonomii i premium. Nie ma żadnej biznes klasy i tak dalej. I okazało się, że to premium jest tańsze niż ekonomii. I stwierdziliśmy, no dobra, no to weźmy już to, to premium, no bo jakby nie było wyjścia.
No bo nie mieliśmy wyjścia, nie było innego lotu w ogóle. To jest jedyny lot, jaki mogliśmy lecieć, który był dostępny na dzisiaj.
Bez przesiadek i tak dalej. No więc wzięliśmy to premium i w sumie zostaliśmy trochę oskamowani przez stronę.
No. No i finalnie zamiast tysiąc złotych zapłaciliśmy tysiąc siedemset za osobę, co teoretycznie też nie jest aż tak złą kwotą, patrząc na to, że masz dwie walizki i niby masz wygodny fotel i jedzenie. No zobaczymy, jak to będzie.
Tak, no zobaczymy, przetestujemy tą linię lotniczą.
Także lecimy do Nowego Jorku i mamy dużo fajnych rzeczy ogarniętych.
Tak, bo nie będziemy tylko w Nowym Jorku.
Będziemy jeszcze gdzieś w Stanach.
Ale to zobaczycie w kolejnych odcinkach.
Chodźmy na samolot.
Jaki fajny, wsiadaj.
Oj. Fancy.
Ej, zajebisty, kurde. I taka ciekawostka, widzowie, ten lot na Skyscannerze się nie pojawia. Musicie osobno patrzeć z Oslo do Nowego Jorku i wtedy jakby do Oslo sobie dolecieć samemu.
Totalnie nie. Tak. Totalnie nie pokazuję tego połączenia.
Taki tip od nas. Dostaliśmy kocyczki i poduszki. Mamy też wody, więc fajnie. Jaka beka, każdy ma swój telewizorek.
I to taki cozy w miarę, w sensie możesz tego, wiesz, regulować, mieć blisko, zamykasz to.
Każdą stronę.
Spoko.
Ogólnie mega spoko, jak na razie. Zobaczymy jak dalej.
Patrz to, tu są takie dwa guziczki. Dziewczyno, jest Esunia.
Co prawda nie leżysz tak jak w biznes klasie leżeli, ale jest mega wygodnie.
Ej, no i tu śpisz. Ja śpię osiem godzin. Zajebiście.
W sumie jak za tą cenę, jak na to, że mamy tak wygodne fotele, ekraniki, jedzenie i walizkę w cenie.
No za to zapłaciliśmy trzy siedemset, a to jest na ostatnią chwilę.
No właśnie, dzień przed.
A prędzej to może być dużo tańsze.
No, są mega nowe filmy, na przykład Barbie, która była niedawno w kinach, czy Aquaman. Dostaliśmy napoje.
Ona lubi pomarańcze. Dobre, taki świeży w miarę.
No nie jest to co prawda ze świeżych pomarańczy wyciskane, ale...
Ale jest bardzo dobry sok.
No, mega dobre.
Pyszny sok.
Dostaliśmy właśnie nasze jedzonko i powiem wam, że jedzenie wygląda tak apetycznie. Ja jestem w szoku. Jakby to jest coś, co ja bym normalnie mogła sobie zjeść w domu. Taki mega dobry posiłek.
No ja mam gnocchi w sosie pomidorowym, lekko ostre.
A ja wzięłam sobie pierś z kurczaka w jakimś sosie z ziemniakami.
Do tego deserek wygląda przepysznie.
No.
No ja ogólnie nie jestem dużym fanem gnocchi. Wziąłem to ze względu na to, że nie mam ochoty na kurczaka. Ale jest dobre.
No, smaczne.
Pierwszy raz się spotykam z czymś takim w samolocie. Na tym telewizorku możesz sobie w każdej chwili zamówić kolę, możesz sobie w każdej chwili zamówić wodę, możesz...
Tak, jakby takie darmowe rzeczy do picia możesz sobie zamówić w każdej chwili i nie musisz czekać, aż przychodzi pani z tym koszyczkiem, tylko możesz sobie po prostu zamówić i w międzyczasie ona ci to przyniesie.
Tak, to jest super opcja, bo wiecie, bo na przykład lecisz sobie lotem i musisz czekać, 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 aż pani przyjdzie z napojem albo iść prosić.
Albo prosić, żeby, albo prosić i dzwonić po nią, nie?
A tu se klikasz, zamawiasz i ci przynoszą po prostu, nie?
No, to jest super opcja. Mamy kurczaczka. Mega dobre. Taki domowy obiadek.
I ain't sure you're the right one for me. Didn't I see you in Vogue? Nobody do it like this. Pandora bag, lucky charm that wrist. This is real life. I need someone that. Nah, wait a minute. You need someone that. Uh, uh.
Super linia lotnicza.
Naprawdę warta swojej ceny.
No, to uważamy, że było warto zapłacić tyle, bo było mega wygodnie, dobre jedzonko i było fajnie.
Jakby mimo tego, że zapłaciliśmy więcej, wciąż taniej niż lotem, Lufthansą i tak dalej.
Idziemy teraz się e, skontrolować i lecimy po naszą furkę.
Aha.
A mamy naprawdę fajną.
Zawsze jak coś wychodzi, to muszą nam tak splunąć prosto w twarz. Tutaj auta nie są drogie. Miałem zapłacić sześćset pięćdziesiąt złotych z full ubezpieczeniem za przeciętny samochód. Bądź osiemset złotych z full ubezpieczeniem za wielkiego amerykańskiego suwa.
No i takie mieliśmy zarezerwowane, ale pani powiedziała, że jak nie mamy karty kredytowej, to nie możemy tego zarezerwować.
A ja wszędzie rewolutkiem, nie kredytowych w ogóle nie mam, debetówkę tylko. I dała nam mid-size, czyli dała nam średniego suwa.
No więc po prostu mniejsze auto. No i ciekawe, co to będzie.
E, to może być jakiś Hyundai albo coś takiego. <laughs> Wtedy to jest zawiedziony.
No poczekaj.
Nie wiemy jeszcze co, nie patrzyłem póki co w tych papierach, co mamy.
E,
Po pro...
sześć zero jeden pani powiedziała numer.
Tak, mamy miejsce sześć zero jeden i dowiemy się po prostu na miejscu, co mamy.
Idziemy tak, idziemy szukać auta. Nissan.
Nissan. Ale to jest jeden plus tego Nissana jest taki, że to jest amerykański model, nie ma go na Europę.
Ej, tu śmierdzi marihuana. Ale jak? O fu, weź otwórz okno od razu. I my zapłaciliśmy za to tyle samo, co za takiego wielkiego suwa?
No ale skam co?
Aż mi się nie chce wierzyć, że za takiego wielkiego suwa mieliśmy zapłacić tyle, co za to. I pani powiedziała: Uuu, I give you discount, so uh, you will not pay more.
No, ona... You will not pay more. Czyli ona mówiła, że to auto jest droższe niż to, co stoi przed nami. No pokaż to, pokaż tego Chevy'ego, no przecież jaki on jest śliczny.
Takie auto, widzowie, mieliśmy mieć. A mamy Nissana.
W sensie Nissan ogólnie też spoko samochód, nie? Ale nastawiłem się, wiesz, no, no.
Dobra, wyjechaliśmy już z całego tego herca i tak dalej. Już powoli mi śmierdzi w aucie, bo mamy cały czas otwarte szyby.
Mamy cały czas otwarte szyby.
I ja jestem, Paweł, mega głodna. Ja proponuję, żeby pojechać najpierw coś zjeść, a potem dopiero ogarniać rzeczy.
Proponuję trzy restauracje. Chipotle, Panera Bread albo pizza na kawałki. I obok babeczka.
Gigi?
Gigi.
Oż kurde, nie wiem co wybrać.
Wszystko jest po drodze.
Wszystko jest zajebiste!
Proponuję pizzę i babeczkę.
Pizzę i babeczkę.
Pizza i babeczka. Jesteśmy...
Dobra, ale do Gigi.
Mua. Gigi, tak, koniecznie.
Tak. Pizzeria G, a nie pizzeria Gigi.
No ja nie wiem, skąd ci to Gigi przyszło do głowy.
<laughs> No właśnie.
Ja też tak zacząłem się zastanawiać, jak skończyłaś nagrywać.
No.
Idziemy po kawałek pizzy, znaczy po trzy kawałki.
Ale to dobrze wygląda.
Oj tak. I ten tłuszcz wciekający z tej pizzy, kocham. Wszystko co poszło nie tak, przestaje być istotne.
To jest zupełnie inny poziom pizzy. Nigdzie w Polsce, nawet jak ktoś mówi, że to jest taka, wiecie, nowojorska pizza i tak dalej, nie jadam takiej pizzy jak tutaj. No ja czuję się spełniona. Ja już mogę wracać do Polski. Ej, jak ciemno się zrobiło nagle!
No, ja bym nie mógł tu mieszkać.
Co jest? Czemu?
Bo mam nadwagę teraz. Mam nadwagę w ogóle o półtorej kilo, bo ostatnio liczyłem. Jest kategoria zawyżona waga i potem kategoria otyłość. I w kategorii otyłość jestem półtorej kilo. Po tej pizzy o dwa pewnie. Ale w każdym razie jakbym tu mieszkał, to ta otyłość by skoczyła do plus trzydzieści kilo, nie?
<laughs> Ale... Tak, tymczasem my z pizzy idziemy obok po babeczki.
Let's go!
<laughs> Paweł mówi, jestem już tak napchany, nie dam rady nic zmieścić. Ja mówię, to nie idziemy na babeczki, a Paweł, nie, no idziemy. I inna jest góra.
One są inne niż zwykle.
Taka świeża.
Ej, co jest? Widzowie, tak to teraz wygląda. A macie w tym momencie przebitkę, jak to wyglądało. I właśnie ta góra robiła robotę.
Ej, no właśnie mi ta góra średnio smakowała.
Dla mnie ona robiła robotę.
Tak szczerze. No zobaczymy.
Nie mów, że mi zmienili babeczkę marzeń. Sama babeczka jest ta sama, ale krem nie jest ten sam.
O nie, jakie zawiedzenie.
Popsuli mi mój amerykański dream.
Nie jest dobra ta góra. Ja górę ściągam. Jest zbyt czekoladowa. Ale zobacz, w środku jest taka sama.
Jest... W środku babeczka jest ta sama, ale ta góra jest inna.
No. Dobra, widzowie. Jemy nasze babeczki i jedziemy do galerii, bo ogólnie my byliśmy przygotowani, że my dzisiaj będziemy w domu. Nie mamy żadnych ciuchów, nie mamy nawet gaci, nic nie mamy ze sobą, więc po prostu jedziemy do galerii, żeby kupić wszystkie rzeczy, które potrzebujemy i potem idziemy te, w tej galerii też kupić coś, po co w sumie tutaj przyjechaliśmy.
To co, jakiś Dunkin?
No nie ma opcji, jestem tak najedzona. Idziemy teraz na zakupy do jakiegoś H M u, żeby kupić jakieś ciuchy, ale nie możemy już też kupić za dużo, bo mamy ogólnie tylko takie plecaczki ze sobą, które już są zapakowane mega mocno, więc musimy kupić mało rzeczy, ale inaczej, dużo małych rzeczy, o tak, no.
Duży.
Pamiętaj też, że możesz wziąć, możesz wyprać rzeczy u cioci, nie?
Ej, bez kitu możemy wybrać rzecz u cioci.
No.
Może tylko taką jedną na jutro, a resztę wybierzemy?
No, możemy jutro wyprać, żeby już też dzisiaj nie ten.
Bez kitu, przecież my cioci, ciocia ma pralkę.
Więc ogólnie jesteśmy uratowani, że przyjechaliśmy do cioci.
Bez kitu. Dobra, to koszulkę jedną, gacie?
To idziemy po gacie do ciebie, a ja chcę tylko t-shirt. Mamy ciuchy, mamy kosmetyki i teraz idziemy po rzecz, po którą tu w ogóle przyjechaliśmy. Paweł wymyślił, że chce sobie kupić okulary Apple Vision Pro i właśnie po nie tutaj przyjechaliśmy, dlatego jesteśmy w Stanach, bo to w ogóle nie było planowane. Paweł stwierdził, że chce kupić te okulary i że musimy jechać do Stanów.
Zaczęło się od tego, że napisał do mnie znajomy, żeby kupił, ale boi się polecieć.
Paweł powiedział, ja się nie boję, to pojadę.
Ja przecież, ja mogę polecieć.
<laughs>
A on mówi, to poleć i ja od ciebie odkupię. A ja mówię, no ale za ile? Ja mówię, no za trochę mniej niż kosztują. A ja myślę, to mi się nie opłaca. Ale potem myślę, no dobra, ale mogę przez tego nagrać film i mimo wszystko stworzyć raczej wiralową treść, No bo oprócz dwóch twórców, którzy są bardziej technologiczni w Polsce, w sensie technologiczne kanały prowadzą, nikt tego nie ma. Więc stwierdziłem, że przylecimy po Apple Vision Pro, znajomy go później ode mnie odkupi, ja będę miał wiralowy film i przy okazji spędzimy sobie kilka fajnych dni, bo zaplanowałem...
Z rodzinką i w sumie sami też w Stanach.
Tak. Tak. Także idziemy po Apple Vision Pro, już za nie zapłaciłem, na dziewiętnastą mam wizytę, jest osiemnasta czterdzieści, czyli za piętnaście minut wejdę w posiadanie tych jakże kontrowersyjnych okularów. Dla mnie też one są kontrowersyjne i drogie.
Drogi, ile to kosztowało? To jest po prostu masakra jakaś.
No. Ogólnie są drogie fest. Ja sobie osobiście bym ich nie kupił. No ale że tak wyszło, to stwierdziłem, że będzie z tego fajny content. Przetestuję coś, co według mnie też doprowadza do utracenia świata. No ale nic, przetestujemy to i tyle. <laughs>
Jesteś nienormalny, Paweł.
Kochasz mnie za to.
No tak średnio.
Jest problem.
<laughs> Z wszystkim są problemy dzisiaj.
<laughs> Dzisiaj jest tragedia, ten film miał się nazywać jeden wielki problem.
Chcą nas wpisać do systemu, że jest jakiś błąd z danymi Pawła.
Bo ja generalnie wpisałem adres mojej cioci, bo żeby to odebrać, musisz podać amerykański numer, amerykański adres i jakby wszystko amerykańskie.
Amerykański adres.
Mam swój amerykański numer, ale nie mam swojego adresu. Podałem adres cioci, a moja karta się nie zgadza z tym adresem.
Ale twój Apple I D jest podpisany pod polski numer i pod polskie dane, więc może to jest ten problem.
No.
No ale zobaczymy, pani zadzwoni i ogarnie.
Ogarnie i ten, no zapłaciłem za to.
Na szczęście jutro są otwarte sklepy i w poniedziałek też, więc najwyżej odbierzemy to innego dnia po prostu.
No to nie jest problem, ważne, do poniedziałku rano to miał.
No, no zobaczymy.
Jutro musimy to odebrać. Zobaczymy.
Udało się ogarnąć.
Po trzydziestu minutach batalii udało się. Znaczy nie, no bardzo pomogli, nie? Musiałem zadzwonić na infolinię i tak dalej, i tak dalej.
I po prostu zweryfikować wszystko.
Ciekawostka. Dużo starszych osób to kupuje, gdzie w życiu się nie spodziewałem tego.
Tak. No.
Dla nich jest to niesamowite, że mogą oglądać na przykład mecz na żywo, jakby z pierwszego rzędu i tak dalej.
Tak. Albo nie muszą mieć okularów swoich, tylko na przykład mogą sobie przybliżyć i oddalić w zależności od tego, jak widzą, nie?
No.
Czekamy teraz, aż ktoś przyjdzie nauczyć Pawła, jak się tym obsługuje i wtedy bierzemy i idziemy do auta.
Odbieramy nasz sprzęt i idziemy.
Dobra, mamy to. A jak wrażenia?
Powiem tak, no ciekawe doświadczenie, takie nietypowe, niecodzienne, nie? No zobaczymy.
No ja wszystko wiedziałam, bo pani mi pokazywała na iPadzie, co Paweł robił i fajnie to wygląda. Jest to inne niż zupełnie te jakby V R okulary, nie?
Tak, jest to zupełnie inne.
No, zupełnie jest coś innego.
Idziemy do auta, bo wszyscy na nas patrzą, idziemy z tą wielką paczką.
Tak, bez kitu.
To jest tu mega na hypie i po prostu każdy wow, Vision Pro, wow, Vision Pro.
<laughs> Tak, no ludzie klaskali, Paweł mówi, że kupił Apple.
Tak, cały, cały Apple mi klaskał.
<laughs> Porąbane.
Can I get mango uh, dragon fruit uh, drink and uh, um, iced tea lemonade?
And Dragon Fruit Refresher. Iced tea lemonade. Iced tea lemonade.
That's everything. Thank you.
Przyjechaliśmy szybko do Starbucksa po nasze ulubione napoje stąd, bo w Polsce one nie smakują tak. Piłam ten mango i dragon fruit refresher w Polsce i on zupełnie inaczej smakuje. A mam nadzieję, że tutaj będzie dobry. Mamy nasze pićka, zdrówko.
Zdrówko. O tak.
To jest to. Dobra widzowie, my y, pijemy nasze picia, jedziemy do rodzinki spędzić z nimi czas i widzimy się jutro.
Tak.
Dobranoc.
Dzień dobry widzowie, jest siódma trzydzieści rano.
Rodzinka jeszcze śpi, więc mówimy cicho.
Tak, zrobimy tylko opening, bo nie wiadomo, czy nie trzeba naładować baterii i później w parku się tym pobawimy. A, I to tak od razu.
To tylko to. Za duże są.
Dobra, bo popsujesz. Za duże dla ciebie są. W ogóle to jest największy minus według mnie tego urządzenia. Tu nie ma w środku baterii. Musisz nosić baterię zewnętrzną. Nie wiem co to. Mniejsza. O, to jest ta bateria właśnie. I ją jakby trzeba nosić w kieszeni i ten kabel zwisa, nie? To jest największy minus tego wszystkiego.
Mhm. Ej, dostałeś przejściówkę.
O, przeciwko U S A, to dobrze, bo nie mamy swoich.
Tak, tak jest.
No dobra, to tak wygląda unboxing.
Podłączamy.
Ładujemy i widzimy się za jakiś czas w parku i będziemy to odpalać.
Przyjechaliśmy teraz do parku, żeby przetestować te oto gogle.
Zobaczmy, jak to bangla.
Czy ty wiesz w ogóle, jak to operować?
Nie wiem, totalnie. Gamy to.
Ej, a można zrobić podgląd na telefon?
Pewnie można, jak to połączymy. Dobra, odpalamy. Aby móc konfigurować Apple Vision Pro, sprawdź swoje ustawienia Apple I D. Ustawienia Apple I D.
Chyba to będzie zbyt skomplikowane, będziemy musieli ściągnąć V P N-a, co?
Czaj, że to zeskanowało moje oczy i teraz tylko na moje oczy się odpali. Przerażające to.
No, to jest przerażające.
Jakby ja normalnie widzę świat, nie?
To jest fajne w tym, że to nie jest tak jak taki, wiecie, V R, że nie widzicie w ogóle, co się dzieje wokół, tylko tutaj rzeczywiście widać wszystko, co się dzieje wokół i oprócz tego widzicie jakieś aplikacje i jakieś rzeczy, które są na tym dostępne. Jestem ciekawa, czy będzie tak, że na przykład, nie wiem, za rok, za dwa będzie tego tyle na świecie, że ludzie będą na przykład chodzić normalnie po ulicy w tym i funkcjonować. I czy na przykład za kilka lat stworzą takie same gogle, tylko że mniejsze, które wyglądają, wiecie, jak na przykład moje okulary. Zobaczymy, co czas przyniesie. Ogólnie wygląda to trochę śmiesznie. Patrzcie, Paweł se klika w powietrzu. A czy ty musisz tak tą ręką klikać, czy wystarczy, że patrzysz na to i możesz se klikać gdziekolwiek?
No. Mogę patrzeć na to i mogę klikać.
Okej. Bo jak ty tak klikasz, tak wiesz, tak ręką, to to <laughs> wygląda mega śmiesznie z zewnątrz. Dobra widzowie, konfigurujemy to dalej i pokażemy wam, jak już to wszystko będzie ogarnięte. Dobra, Paweł mówi, że już udało mu się wszystko ogarnąć.
No generalnie sobie w tym momencie mogę wstać, tak o, i sobie normalnie w tym chodzić, jakby widzieć wszystko, cały świat, nie? Mogę sobie podejść do ciebie, przytulić cię, dotknąć cię i tak dalej. Jest trochę zaburzona odległość. Jest wszystko dalej niż ci się wydaje. Czyli ja mam wrażenie, że w tym momencie powinienem złapać kamerę.
Okej. Okej.
A jeszcze mam do niej kawałek, nie? Kilka centymetrów.
No.
Dobra widzowie, teraz wam nagrywam cały obraz i powinniście to widzieć razem z aplikacjami. I teraz odpalam na przykład to. O, proszę bardzo. I tutaj sobie mam menu i ja to menu sobie przewijam i na przykład odpalam zdjęcia. Odpalam sobie to o tutaj. I teraz na przykład jestem w parku i mogę sobie to tutaj zrobić i ćwiczyć na przykład, robić pajacyki. I widzieć sobie to i sobie to oglądać, nie? Czekajcie, wyciszę to, o, żeby było lepiej.
I teraz to może na przykład sobie tutaj zostać. Ja sobie znowu odpalam aplikację i na przykład odpalam notatki. Notatki sobie rzucam, no na przykład na tutaj. I teraz odejdę tam gdzieś. Zobaczcie, że to cały czas tutaj jest, czyli cały czas ten telewizor jakby i cały czas te wielkie ekrany tutaj się są. Od drugiej strony ich nie widzimy. Możemy przez nie sobie przejść.
Nie słyszycie chyba widzowie Pawła, ale chodziło mu o to, że wszystko zostaje na swoim miejscu, tak jak Paweł to przyczepił.
Tak, tak jak ja to przyczepiłem, tak to zostaje, bo na przykład notatki cały czas tutaj są i ten obraz też cały czas tu jest. Swoją drogą, ten obraz jest w trzy D jakby. Widzicie? Oli kamera wystaje, nie wiem, czy wy to widzicie, ja to widzę w trzy D normalnie. To nagrywa obrazy w trzy D, porąbane.
Ja niestety nie będę mogła użyć dzisiaj tego, tych okularów, ze względu na to, że mam swoje okulary na sobie, a nie można używać tych okularów z innymi okularami. I jeżeli masz wadę wzroku, to musisz mieć specjalną jakby receptę od lekarza i wtedy oni ci tworzą specjalne nakładki na te oku- okulary, które Paweł ma na sobie, e, takie magnetyczne, które po prostu są w twojej wadzie i wtedy wszystko widzisz. Bo ja, tak, jak ja bym teraz je założyła, to ja bym totalnie nic nie widziała.
Także Ola nie będzie mogła z tego korzystać.
Musiałabym mieć soczewki, więc może widzowie w jakimś kolejnym odcinku pokażę wam, jak ja to używam, bo wtedy po prostu założę sobie soczewki. Ale myślisz, że dałbyś radę w tym funkcjonować all day?
Na aktualny moment korzystam z tego ile? Z dziesięć minut?
No.
piętnaście? Mam wrażenie, że bolą mnie oczy.
Dlatego, że musisz mocno pracować oczami.
Musisz mocno pracować wzrokiem, ale może się tego nauczysz, bo wiesz, bo musisz patrzeć na coś, żeby to kliknąć.
No tak, no bo nie, bo, bo tak naprawdę pracują ci mięśnie wokół oczu.
No.
Jak sobie je wypracujesz, to wydaje mi się, że, że dasz radę tak cały czas funkcjonować.
Ale przerażające to jest.
Dla mnie najbardziej przerażające jest to, że jednym kliknięciem możesz sobie wyłączyć jakby cały ekran wokół, w sensie, że
Tak, a to ja wam pokażę jeszcze. W tym momencie mamy, jakby widzicie, ja widzę Olę w tym momencie, widzę was na kamerze. To przekręcam i w tym momencie, widzowie, jesteśmy w kosmosie. Ola jest akurat blisko, także ja ją widzę, nie wiem, czy wy ją widzicie, ale jak się od niej odsunę tutaj, to w tym momencie nie widzę nic.
nie widzisz nic.
Znaczy inaczej, jak coś się rusza, jak zaczynasz się, przestań się ruszać, to cię nie widzę, znikasz mi.
A jak się ruszam, to widzisz.
Tak, zaczynam cię widzieć.
Okej.
Widzisz, jedzie tutaj ta koparka i ja ją widzę we mgle, za, za tym jakby.
Ale mimo wszystko, jak siedzisz sam w domu, to możesz się wyłączyć.
Możesz się totalnie wyłączyć, no tak jak na V R-ze.
No właśnie. Tak, nie wiem, czy w produktach innych, ale wiem, że w produktach Apple możecie się właśnie jednym kliknięciem włączyć tutaj, mając te okulary, mając słuchawki na sobie, możecie też wyciszyć cały głos wokół i tak naprawdę was nie ma. Dla mnie to jest przerażające.
No jest to takie trochę odczłowieczenie człowieka ze świata codziennego, nie?
Tak, no, że jakby... No, dla mnie to jest trochę przerażające.
Wydaje mi się, że to są urządzenia, które są praktyczne, w sensie na przykład być może do montażu się to przyda.
Widziałam, że ludzie montowali w tym, no.
Tak. Być może do jakich rzeczy się to przyda, ale człowiek wydaje mi się, że musi znać granice używania tego. To jest dalej dobre urządzenie do domu, mi się wydaje, a nie do korzystania w dzień. Chociaż nie wiem, będę spędzał w tym dwadzieścia cztery godziny, wy już ten film widzieliście, tam na pewno swoją opinię wydam.
Ale na wstępnie wydaje mi się, że to jest spoko do domu, a nie żeby chodzić z tym po dworze, nie?
Tak.
Wow.
Wow.
No, bolą oczy.
Okej. I swoją drogą dowiedzieliśmy się wczoraj, że Apple pracował nad tymi okularami dwanaście lat. Porąbane to jest. I sobie pomyślcie teraz, skoro nad tym się pracowało dwanaście lat, nad czym teraz pracują, co wyjdzie na przykład za dziesięć lat. No ale nic, zobaczymy, co będzie w przyszłości. Teraz wiemy, że jedziemy do Pawła Chrześniaka właśnie się z nim zobaczyć, więc kończymy dzisiejszego vloga. Subskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku jeszcze ze Stanów.
Tylko że z innego stanu.
Dokładnie.
Totalnie innego.
Więc koniecznie subskrybujcie i do zobaczenia. Pa, pa!